Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj ja wymyśliłem ten odcinek. Odcinek będzie polegał na tym, że chcę Misi zrobić prezent, ale kwota, jaką wydam na ten prezent, niekoniecznie musi być duża. Mam nadzieję, że to będzie pięć dych. Lecimy po prostu na zakupy.
A ja mam nadzieję, że to będzie najwyższa kwota. Parę rzeczy nam się przyda do domu, łącznie z patelnią oczywiście, bo jestem pamiętliwa.
Mam, mam wojnę o tą patelnię, o ten nóż i o tą patelnię, więc po prostu kręcimy tym kołem. Kasę prawdopodobnie wydamy w tym A G D. Nie wiem, ile Iga tutaj wykręci, ale generalnie no jest nam po potrzebna ta patelnia, bo codziennie słyszę patelnia, patelnia, patelnia. Już mam po prostu tego dosyć, więc wymyśliłem taki odcinek. Zobaczymy, co będzie, zobaczymy, co Iga tu nam ukręci, nakręci, wykręci.
Nie będziemy mieli zdartego teflonu. Mój morusek.
O, zero wykręciłeś. Bardzo mi się to podoba. Piątkę, piątkę przybij.
Ty już nie będziesz za mnie kręcił.
Piątkę przybij. Zero jest wykręcone, tak już zostaje.
Ja na twoim miejscu bym się tak mocno nie cieszyła, bo tu są dwukrotnie pięć tysięcy jest na tym kole fortuny, więc a, może się trafić. A i dwa razy jest zero w sumie, ale są duże szanse, że to będzie spora kwota. Chociaż w sumie to...
Ale kręcimy na patelnię.
W sumie to nie będę taka.
Nie będziesz taka, skąd wiesz, że...
Nie, będę krę kręciła tak, żeby wylosowało na patelnię, dobra?
No to kręć tak, żeby, żebyś wylosowała tą patelnię i możemy zrobić tak, się umówić, że po prostu patelnia za patelnię.
<laughs>
No muszę...
Jest!
A ile patelnia kosztuje?
Dwa tysiące.
A to ja nie, ale ja nie muszę wydać dwa tysiące. Na patelnię i do domu, tak?
Nie no, przegrałeś. Znaczy, wygrałam dwa tysiące.
A do, do dwóch tysięcy. Do dwóch tysięcy zakupy, tak? Jakie są reguły konkursu? Do dwóch tysięcy.
Kacper, wiesz.
Może wydać dwa tysiące.
A może wydać dwa tysiące, tak?
A ty, ty.
<laughs> Lecimy na zakupy, dobra, chusteczka z tym. No. Ale tak, tak myślałem, to jest sto, dwieście pięćdziesiąt, do dwa tysiące trzeba wykręcić.
Tak myślałem, tak myślałem.
Where is my skarpetki? Shoes, to są buty po angielsku, a skarpeci?
Wiecznie szukasz skarpetek.
Daj mi, no bo tak, wiecznie mi ty kupujesz takie, że mi spadają z pięty, no. No poważnie mówię, no wiecznie mi kupujesz takie skarpetki, że o wojnę toczę, to chłopaków mi daj jakieś skarpetki.
Ci na długości takich chodzi, no to...
<laughs>
Dobrze w sumie, że zrobiliśmy ten odcinek, bo Dominik nienawidzi, nienawidzi kupować żadnych sprzętów do domu, żadnych R T V, A G D i tak dalej, to chociaż dzisiaj będę miała z tego jakiś pożytek.
No powiem wam szczerze, że to jest prawda, ja nie lubię, ja, ja lubię samochody kupować, nie wiem, perfumy, ubrania.
Głupoty!
Nie głupoty, dlaczego głupoty?
Jeszcze żebyśmy się nie pokłócili o sprzęt, <laughs> który dzisiaj zaku- zakupimy, bo dzisiaj mogą być, wiesz, dzisiaj mogą być skoki z szafy, ale do gardeł.
Może też tak być. No to, ja tylko powiem ci, ja właśnie kup mi skarpetki jeszcze w tej dwójce, jak, jak tam masz, weź w, wlicz w tą patelnię jeszcze skarpetki dla mnie, bo ja powiem wam szczerze, wychodzę z domu, nie mam nigdy skarpetek.
Jezu, posłuchaj mnie, coś...
Albo mam za długie, za krótkie, mam dwadzieścia par butów i do każdych...
Jak masz takie filuty, no to nie moja wina. No. Posłuchaj mnie, ja kupuję skarpetek tony.
Ilości są po prostu masakryczne, ale to nie moja wina, że te skarpetki się kurczą później, bo jak to są małe skarpetki, stopki, a jak wkładam je do prania i wyjmuję, no to one się później robią takie malutkie, no.
Ale mi się drą te adidasy skarpetki też, nie? Zimno ci jest?
Zimno.
Dzisiaj, a dzisiaj nie zimno?
Najlep- najlepsze jest to, że ja, słuchajcie, przez całą zimę kąpałam się w letniej wodzie i się nigdy, kurwa, nie mogłam doprosić tej ciepłej wody. Ja lubię się kąpać w takiej mocno ciepłej wodzie, wręcz gorącej.
Nie, to nie tak było, to nie tak było. Ta woda była gorąca, bo na piecu...
Nie, nie tak, tylko dla ciebie, jak wkładałeś rękę, ale jak będziesz całym ciałem, to jest zimna.
Ale na piecu czterdzieści trzy stopnie, no to czterdzieści trzy stopnie to jest gorąca woda, no.
Ale ja lubię, jak jest czterdzieści osiem na przykład, a nie czterdzieści trzy.
No.
A teraz mi ustawił tak, że jest sześćdziesiąt.
To na termy gdzieś jedzie, albo w czajniku z gorącą wodą się kąp.
Teraz jest, jak jest ciepło na dworzu, jest gorąco, <clears throat> to on mi ustawił gorącą wodę. Zdejmij te okulary, bo te oczy zakłamane.
Jakie?
Chciałam powiedzieć odnośnie mojego piekarnika i od tego, że tam śmialiście się mnie ostatnio, że yy, łososia piekę w czterdzieści stopni, yy, w czterdzieści minut. Mój piekarnik jest niestety zepsuty i zawsze muszę piec łososia i ciasto nawet, które piecze się dwadzieścia minut, to ja muszę piec czterdzieści minut. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale zawsze jak wyjmuję ciasto po dwudziestu minutach, to...
Ciasto jak jest zakalec, to jest moja wina. Generalnie wszystko jest moja wina. Nie, ale akurat tam, tam, tam nieraz widzę komentarze, piszecie, że tam Iga dla pieniędzy, że to, że Iga materialistka i tak dalej. To jest gówno prawda, bo, bo my naprawdę nie mieliśmy nic ładnych parę, parę, parę lat temu i po prostu wszystko co mamy, to mamy cię, ciężką pracą. I to nie jest tak, że Iga nie pracuje, bo tyle Iga co ma pra, pracy w domu i tam przy moich załóżmy tam jakichś sprawach papierkowych i tak dalej, to naprawdę ona, o, jej brakuje w ciągu dnia kilka godzin, no nie? Ona naprawdę, ta dziewczyna ciężko pracuje i, i, i taka jest prawda.
No, naprawdę.
My jesteśmy po prostu...
Dzień mógłby być faktycznie dla mnie dłuższy, no ale ja jestem zadowolona ze swojego życia, ze swoich obowiązków. Cieszę się, że mogę być na co dzień blisko ze swoją rodziną, że zajmuję się dziećmi, bo tak naprawdę czas spędzony z dziećmi to jest... No nie mogę o tym mówić, bo zaraz się wzruszę.
Dobra, powiedz, że ze mnie się cieszy, że nie tam będziesz tu się <laughs> rozwijała. Tam. Dobra, słuchajcie, lecimy już na te zakupy, szybka kawka na stacji. Przeboleję te zakupy, już powiem, bo ta, ta patelnia faktycznie, skrzywdziłem tą patelnię, to już niech będzie, niech kupi tą patelnię i coś to potrzeba do domu, ale ja tak jak Iga mówiła wcześniej, nie lubię robić tego typu, typu zakupów. Ja lubię wydawać pieniądze po prostu na jakieś tam konkretne rzeczy i... No ale to wiadomo, kobiety, nie? Ty, kart, jak ten, karty zapomniałem. Nie mam karty.
Specjalnie to zrobiłeś?
Nie, nie mam karty, poważnie. Na kanapie zostawiłem, jak skarpetki zakładałem. Mam siano, dobra. Jeszcze łubiankę. Aby osłodzić dzień ludziom z manufaktury. Chcesz truskawkę? Ho, dawaj, będziesz pierwszym truskawkowiczem manufaktury.
Wiem, wiem, a to...
O, tak. Chcesz być na odcinku?
Chcę być na odcinku.
Nie ma problemu.
Zjem truskawę, kurwa.
Proszę. Od Abusa to powiem ci...
Od koksów zjem truskawę.
Buzia, truskaweczkę od Abusa? O, elegancko. Tą największą weź.
Powiedz dziękuję.
Cała jestem bez jak truskaweczka, nie?
Powiedz dziękuję.
Dziękuję, to jest mój tekst. Ja będę częstował dzieci.
Chciałam ci powiedzieć, że zaliczyłeś konkretną wtopę.
No. Dlaczego?
A ja ci powiem dlaczego.
No mów.
Dlatego, że mnie nie poczęstowałeś. <laughs> Ja się to obraziłam teraz.
No to masz, no.
Ja nie żartuję przecież.
Ja z tobą chcę zdjęcie, siema, truskawa dla ciebie, siema.
Dziękuję.
Dwie weź, dla mamy, dla taty, się będę częstował truskawkami. Fajna jesteś dziewczyna.
Ty też.
Poważnie?
Tak, oglądam cię.
Elegancko. Truskawkę weź.
Kanał oglądaj, bo będziesz na odcinku.
Dobra, dzięki. Co, ogl- oczywiście, że oglądam.
Ale na odcinku będziesz. Siema.
Na odcinku będziemy.
Jak masz na imię?
Pozdrawiam wszystkich.
Wszystkiego dobrego, chłopaki, no. Powiedz mi, kurwa, co to jest za interes chodzić gdzieś z kamerą czy z czymś i się po prostu szypać, udawać. No taki jestem, bez kamery też bym taki był i chuj, no. Mam ochotę zabluźnić, to sobie zabluźnię. Mam ko po, po, ochotę poczęstować truskwisem.
To, to dawaj, zabluźnij teraz.
No tak na zawołanie to ja nie umiem, no co ty. W sumie to sam się nie poczęstowałem. Otworzyć ci drzwi? Bezdotykowo to zrobisz? Tak, i ona tą nogą...
Czy jestem twoją truskaweczką?
<laughs> Można tak powiedzieć. Ale przecież ja ci mówiłem, ja nie muszę takich rzeczy mówić, ani... Bo ja to ci po prostu pokazuję, no, na, na co dzień. A jest na, na, na tym etapie, na tym etapie naszego związku, skarbie, to już niepotrzebne są słowa, ani czyny.
Dobra, już nie bądź taki dyplomatyczny, no. R T V Euro A G D.
Dobrze jest jak jest. Słuchaj, mogę ci inaczej odpowiedzieć.
R T V Euro A G D to był... Yy, to był konkurs w euro czy w złotówkach?
Słuchaj, mogę ci odpowiedzieć inaczej na to pytanie twoje. Czy jesteś moją truskaweczką?
Bo tu jest euro napisane.
Nie, posłuchaj mnie. Od, mogę ci odpowiedzieć w euro, w srebro, nie wiem.
To było w euro czy w złotówkach? <laughs> Okay.
Oddałbym za ciebie życie i nawet sekundy bym się nad tym nie zastanawiał.
Słuchajcie, moi drodzy, jesteśmy już pod sklepem. W planach oczywiście jest patelnia. Planuję zakupić nowy odkurzacz, ale zanim my tak na poważnie zrobimy te zakupy, to jeszcze mam w zamiarze trochę Dominika podenerwować. W sensie takim, że powiem, że na przykład kupię jakąś lokówkę, albo prostownicę, albo coś tam jeszcze, czego on totalnie nienawidzi. Lecimy.
Nie. Dziękuję bardzo. Smacznego. Nie lubię kupować patelni, mikserów, żadnych cudów, wianków, kołowrotków.
Da mi się ta suszarka do włosów. Fajna? Ładna, nie?
Dobrze, że ja nie, dobrze, dobrze, że ja nie mam włosów. Dla, ja to bym wyszedł, ja, by, ja to bym umył głowę, jakby miał włosy, wyszedł na, na, na podwórko, na wiatr, słońce by miał, o, oświeciło ten wiatr i głowa wysuszona. Ja robię, ja słuchajcie, ja umiem zrobić wszystko, tylko ja robię wszystko inaczej, o.
Prostownicę do włosów.
No to, to dobre, nie patrzę na to.
I jeszcze wezmę... Lubisz mnie w kręconych włosach?
No, może być. Ona go, godzinę myje głowę, wiecie dlaczego? Tak, godzinę. dwanaście godzin myje głowę, bo myje włosy pojedynczo, nie? Nigdy nie możemy nigdzie zdążyć. Jestem, ja jestem z reguły punktualnym gościem. Przez ciebie wszędzie się spóźniam.
Dobra, możemy iść do kasy. Chyba przez ciebie się spóźniamy wszędzie.
Tak, wszystko jest przeze mnie. Ale to już wybrałaś to wszystko?
Tak.
Ale poważnie? A mieliśmy patelnię kupować.
Tak, to już jest dwójka. To jest dwójka. No jeszcze idziemy po patelnię i te.
Ale patelnię mogliśmy kupować. No to jak? No to dwójka? No to dwójka, a patelnia to już będzie ponad dwójka.
Mieszałeś się. <laughs> Jesteś przerażony moimi zakupami.
Nie no, kupujesz to patelnię czy nie?
Tak.
No dobra.
Nie, tak naprawdę to, to był żarcik. No kurde, nie, nie chcę tego kupować.
Nie no, kup sobie, no co ty. Ja nie mam nic do tego, naprawdę nie mam nic do tego. No. Zjem te truskawki zaraz wszystkie, jak ich nie rozdam, to zaraz je zjem.
Poważnie to musimy kupić odkurzacz, bo nam się zepsuł.
No to poważnie, jak to poważnie go...
A jakiś taki normalny, ja chcę normalny odkurzacz.
Nie, no to poważnie go kup, no co. Kup już tam co ci potrzeba, bo te kobiety wszystkie to człowieku do tego domu to by nawaliły tych odkurzaczy, tego... O Jezu, najlepiej trzy odkurzacze, bo jak jeden się spali, to musi być drugi pod ręką i trzeci też. Cyncykator do gulgotnicy na lewy przyczłap, kurwa. <laughs>
Naprawdę możemy wziąć dwie patelnie.
A jest taka patelnia, co się nie rysuje?
Małą i dużą, bo my ogólnie patelni jesteśmy ubodzy w patelni, a ogólnie jesteśmy ubodzy w garki.
Wychodzę stąd i drę mordę, kto chce truskawkę. <laughs> Masz. Bo, aj, o, prąda zwalną ty. No. To dobrze, bo iskrzy. <laughs> Iskrzy między nami. <laughs> Ty, wiesz co, powiem ci szczerze, ja na tle nerwowym to jem, bo ja za chwilę to będę po prostu skubał, bo żeby zająć ręce, nie? To jest taka trochę nerwica natręt. Tefal, no to dobra chyba. Po co tu chodzić dalej? No w ryj bym tym nie chciał dostać, bo powiem ci, ciężka jest. Jeden strzał jest knockout. Dla mnie patelnia to jest patelnia. Wchodzę, biorę tą, wiem, że dobra firma jest, biorę ją i wychodzę.
Weźmiemy sobie garnki. Tam są garnki razem z patelnią.
A, mówiłem. Masz co ty jak kapsle od żywcaku.
Nie, tak na...
<laughs> Słuchajcie, ze sklepu nas wyrzucili, nie pozwolili nam nagrywać, także przez chwilę mamy problem, pójdziemy sobie do innego sklepu. Ja tego osobiście nie mogę zrozumieć, bo nie ma takiego zakazu. Prawo polskie pozwala y, nagrywać. Możemy nagrywać gdzie chcemy generalnie, ale nie chciało mi się tam z tym państwem y, po prostu dyskutować y, z ludźmi z ochrony, także po prostu wyszliśmy sobie grzecznie ze sklepu, czego nie mogę zrozumieć, bo mnie to denerwuje coś takiego, bo nie potrafię zrozumieć tego, nie robisz nikomu krzywdy, nagrywasz półki, nagrywasz podłogę, nagrywasz jakiś garnek, człowiek człowiekowi wilkiem, kur...
A tak... A takie były fajne zakupy, no.
Człowiek, człowiek, człowiekowi wilkiem w tych czasach. Nie mogę tego zrozumieć. Ja rozumiem, ty, żebym tam, nie wiem, petar petardy tam rzucał w tym sklepie, no. A jeszcze odnośnie cycków, nie? To cycki są zrobione tylko dla, to, dla nie, nie pod kątem, wiesz, żeby tam w łóżku było fajnie i tak dalej, bo to swoją drogą, ale żeby ona miała komfort, odzyskała, żeby odzyskała komfort psychiczny.
Dobra, przestań mówić o moich cyckach.
Tak jak reszta kobiet, nie? Ale ja gadam z widzami swoimi po prostu. Ja w tym momencie rozmawiam z widzami, rozumiesz?
Chodź no, chodź no. Chodź na chwilę.
Kurwił.
Chcę ci coś pokazać. Gdzieś.
Ta, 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 ta. Dobre to było, ty. Jak chcesz kawały, to ja będziemy sobie robić kawały. Jak będziesz chciała kawały robić, to będziemy robić kawały. Wystarczy, że ten ogrzewanie odkręcę w samochodzie, niech podleci tylko wiatr z tych kratek i ona ucieka, nie? Bo kurz. Bardzo panu dziękuję i z normalnymi ludźmi fajnie się robi, bo byliśmy, wie pan, byliśmy, wie pan, w innym sklepie u konkurencji, no niestety wyprosili nas ze sklepu. Nie wiem z jakiego powodu, bo wie pan, ja nie wyznaję, nie wyznaję tych zasad yy, człowiek człowiekowi wilkiem, tak? Bo to nie ma żadnego znaczenia, tym bardziej, że chcemy zrobić zakupy, nie robimy nic złego tak naprawdę. I gdzie jeszcze w prawie polskim jest tak, że możemy kamerować, no nie? Ale przyjdę się zapytam, bo wiadomo, nie?
Nie ma problemu, tylko tak jak powiedziałem, nie.
No oczywiście, dobra, piona zdrowia, wszystkiego byku dobrego, no.
Dziękujemy bardzo.
To jest zawsze to, co ja mówię na, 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 na odcinkach.
Ała.
Na, na, na odcinkach. Mnie po prostu do niektórych zachowań prowokują po prostu inni ludzie, nie? Bo zobacz, podchodzę do człowieka, się pytam, proszę pana, tu tego, spoko, możemy, spoko, nie ma problemu, nie kamerujcie tego, tego i tak dalej. Dogadane, elegancko, no aż chcę, aż, aż chcę się z takim gościem gadać, z takim człowiekiem, kurde, no.
Chcesz, żebym, żeby jeszcze ładniejsze filmy były?
Tak.
Takiego kompa bym chciał.
No nie ma problemu, wymyśl sobie jeszcze jedno koło fortuny i przejeździmy i ja będę kupował, nie?
Ale fajne.
<laughs> Od Abusa.
Aha, dziękuję.
Proszę. No bo folia jest, folia jest i tu papier, nie?
A nie, bo to jest ty.
Ale to jest to, no, dwa, jak to ma dwadzieścia osiem i to ma dwadzieścia osiem.
No dobra, ale...
To już przelaża? To. Oj, to lepsze.
O, ta lepsza zdecydowanie, no. Różnicy nie ma żadnej, ale...
To zawsze dojrzy, nie?
Tak. O, o, nie, no ta to jest stworzona do tej patelni.
Tylko muszę wymienić na tą.
Wymieniaj koniecznie.
Proszę.
O jest. Ka- kamień z serca mi spadł, jak to wymieniłaś. Nie widziałem, żeby ktoś tak robił zakupy jak ty, kochanie.
Dzień dobry, czymś pomóc?
O, dzień dobry. Nie, wszystko mamy, ale
Dobra.
Nie, potrzebujemy odku- odkurzacz.
dziękujemy. A, potrzebujemy odkurzacz.
Dobra. A to też będzie kupowane?
Tak.
To sobie pan tutaj położy.
O, fajnie, dziękuję pani bardzo. No, i z takimi ludźmi to aż miło. Ja cały czas to powtarzam. Jak ktoś jest w porządku, ja będę dziesięć razy bardziej. A w tamtym sklepie mnie po prostu doprowadzili do, do szału, nie? Panie Agnieszko, no, nie będziemy latać na tym odkurzaczu od was.
Ja wiem, ale chodzi o to, że wie pan co, tak naprawdę y, podstawą jest y, siła ssania.
Dominik jestem, nie, bez pan, bez pan.
Y, nie
Tak.
Siła ssania?
ma czegoś... Tak.
Tatuaż jak będziesz sobie kiedyś robiła, to sobie zrób dziewięćset watów. <laughs> dziewięćset dwa. Najlepiej tu, albo tu. Moc zasysania dziewięćset watów. Albo zawsze można zrobić, wiesz, kobieta powinna zrobić taką minę, jakby była przestraszona, nie? Wiesz. I wtedy to już jest dobry podkład po dziewięćset watów. Zaraz do tego dziewięćset watów dostuję odpowiednią historię, nie? Panie Agnieszko, truskawkę, truskawką częstowałem? Ale naprawdę, od Abusa to trzeba wziąć.
Ja jestem łasu.
Ja też. Polskie kobiety na przykład są przepiękne, nie? Wszystko, co polskie, jest dobre, tak naprawdę. Generalnie, no to całą to, że zaistniałem w mediach, no to tak naprawdę przez Google Box przed telewizorem, gdzie chętnie, no oczywiście was zapraszam w poniedziałek, w każdy poniedziałek o dwudziestej drugiej, także wpadajcie sobie, oglądajcie, tam nasz, tam też można nas oglądać i generalnie ja się wziąłem w internetach i w mediach dzięki, dzięki stacji, dzięki T T V.
Two thousand years later.
O matka.
Bardzo pani dziękujemy za przemiłą obsługę.
Dziękuję również. Super, cieszę się.
Będziemy częściej zaglądać.
Uwaga na odkurzacz.
Dzięki, Agnieszka.
Dziękuję.
Na YouTubie Abus i Iga. Dziękuję ci bardzo i ogólnie, wiesz co, podziękuj tutaj całej ekipie tego sklepu, że nam pozwolili to nagrać, bo nie będę mówił, kto nam nie pozwolił, nie?
Zapamiętam.
Dobra, Małgosia, dzięki, trzymaj się.
Dziękujemy, do widzenia.
Słuchajcie, ja jak zwykle serdecznie was pozdrawiam, życzę wam wszystkiego dobrego,
Życzymy wam wszystkiego dobrego.
ale wiadomo, życzymy wam wszystkiego dobrego, przepraszam.
Jedziemy testować nowe urządzenia, sprzęty, garki, patelnie.
I powiedz, że jesteś zadowolona po prostu, no.
Jestem mega zadowolona. Fajnie, że natrafiła się taka okazja, że mogłam sobie dzisiaj ten sprzęt zakupić.
Jeszcze raz dziękujemy, widzimy się w następnych odcinkach.
Dziękujemy i do zobaczenia.